Siemanko widzowie, dzisiaj następny odcineczek na moim kanale. Przepraszam, że dawno nie było odcinków, po prostu odcinków, a były shorty za to. Ale dzisiaj będziemy otwierać kalendarze. To jest pierwszy odcinek z otwierania kalendarzy. Short wleciał, sorry za to, że tak trochę mam taki dziwny głos, bo jestem chora. Dobrze, zaczynajmy otwierać kalendarze. Zacznijmy od smaczkowego i weźmiemy sobie w sumie to, co się rozplątało i zobaczymy, co tu mamy. O, mamy małą kulkę z bananową. Fajnie, dziękuję. Teraz weźmy w sumie ten kalendarz. Co tu mamy? Tu jest osiemnastka. Co ona taka? Nie wiem. Osiemnastka. O Boże, kula do kąpieli. Ej, fajnie w sumie. Bardzo dziękuję. Dobra, teraz sobie otworzymy kinderek. Osiemnastka jest tutaj. No, mamy kinderka. No, fajnie. Dobra, teraz otwórzmy tego. I tu mamy osiemnastkę. To jest chusteczki. Chyba bananowe. Bo tu jest banan. Powąchamy, może mi to coś da. Troszeczkę ja czuję, ale bardzo nie. Więc są bananowe. Dobra, teraz sobie weźmy ten kalendarz. I co tu mamy? Co tu mamy? Dobra, wyskoczyła nam i to jest tort. Tort, tort. Tort. Mega fajnie. Teraz ten kalendarz. I ostatni w sumie. Do tego kalendarza od tego kalendarza mam listę, bo niestety nie podpisałaś. Mamy 4 gumeczki. Fajnie. Mamy niebieską, różową i dwie fioletową. Fajnie. Dziękuję.
A my sobie ustawimy już te wszystkie kalendarze. Dobra, ustawiłam kalendarze, więc idziemy do Gwiazdora. Więc sobie tu gwiazda siedzi w boksie cały czas i zapomniałam jej zdjąć ogłowie, ale jej za chwilę zdejmę ogłowie. Spróbuję zrobić magiczne przejście, ale chyba mi się nie uda.